Kibelek pracownika, kibelek kierownika. To też będzie, ale troszkę później. Pamiętacie tą scenę? To ostatnia scena z filmu Jak wylądowałem na Syberii. Kto nie oglądał, zapraszam. Po przyjeździe do miasta Irkucka koleją transsyberyjską udało nam się znowu zamówić karetkę i sanitariuszy, którzy nas odwiozą do miejsca przeznaczenia. A będzie nim miasto Szelechow, niedaleko Irkucka. Jest to stosunkowo młode miasto. Prawa miejskie posiada od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Tam właśnie urodziła się moja żona, a teściowa spędziła większość życia właśnie w tym mieście. Nawet można powiedzieć, że to miasto zbudowała. Pracowała jako kierownik działu budowlanego. Większość bloków to cztero- i dwupiętrowe chruszczowki. Tak się właśnie nazywały od Chruszczowa. Nikity Chruszczowa. Dopowiem, że miasto liczy sobie czterdzieści tysięcy, a jego siłą napędową jest huta aluminium, jedna z większych na Syberii.
Główna administracja Szelechow. Z tej strony z flagą, a tu pilnuje jej Lenin. Zieleni w Szelechow jest sporo. Skwerów, parków na każdym kroku. I to jest fajne.
My trafiamy do wcześniej wynajętej kawalerki, skąd zaczniemy poszukiwania mieszkania. A to nie jest takie proste. Teściowa przekroczyła osiemdziesiąt lat. Mimo tego nie odważyliśmy się zamieszkać razem z nią. Dlatego też musieliśmy znaleźć dwa mieszkania. Dwa mieszkania w jednej klatce. I o dziwo, dosyć szybko nam się to udało. My na parterze, ona na drugim piętrze. Kawalerka i trzy pokojowe, około sześćdziesięciu metrów kwadratowych. Odbieramy klucze i świętujemy, a zaraz po tym remontujemy. Właśnie podjeżdżamy pod naszą klatkę. Nie, nie, to nie u nas, to na klatce. Tam gdzieś zaplątany światłowód do internetu ponoć jest, bo jakie życie bez internetu może być? Na początku zamieszkujemy z teściową, aby trochę choć ogarnąć nasze mieszkanie. W międzyczasie adoptujemy psa, znaną jako Bertę, przybłąkana, zachowana i bezpieczna.
Rozglądamy się także za samochodem. Ceny zaporowe, a kasy już mało zostało. Padło na starą Toyotę i to chyba był bardzo dobry wybór. Najgorsze mieliśmy już za sobą, teraz mogliśmy się chwilkę zrelaksować, no bo przecież on, on wzywał nas piękny, błękitny, zmarznięty Bajkał. Tam odbyła się pierwsza sesja do Playboya. <laughs> No dobra, zapomnijcie o tym. Kariery nie zrobiłem. Ale za to kariera zaczyna się na budowie. Poprzez znajomości, dawne znajomości, trafiam do ekipy budowlanej. No nie jest to praca marzeń, ale cóż, jak dokumentów na pracę jeszcze nie mam. Dlatego też na czarnucha, bez ubezpieczenia, wpadam na budowę. Jaki to był inny świat. Świat, który się tak bardzo różni od tego świata norweskiego, z którego trafiłem. Tam bezpieczeństwo B H P na pierwszym miejscu i nie ma zmiłuj. Tutaj B H P to jakieś dziwne słowo. Pracuję od ósmej do piątej z głupią godzinną przerwą, do której nigdy nie byłem przyzwyczajony. Przez godzinę tylko się rozleniwiałem, jak tu wrócić ponownie do pracy. Z dzisiejszej perspektywy patrząc, praca była bardzo, bardzo niebezpieczna. Czasem sprzęt z Norwegii przynosiłem na budowę, żeby ułatwić sobie pracę, a duża jego część była na baterię. Wyrzynarki, piły robiły naprawdę duże wrażenie na innych pracownikach. Byłem bossem. A tak serio, atmosfera była wspaniała, mili ludzie, Uzbekistan, Rosjanie, wszyscy pomieszani. Naprawdę nie było co narzekać. Mieszkanie, samochód, praca, wszystko jest. Aby uzyskać papiery na pobyt tymczasowy, trzeba było pomyśleć o ślubie. Latanie co trzy miesiące do Polski i załatwianie świeżej wizy wiązało się z dużymi kosztami. No to co? Polak się żeni. Przy znikomej ilości znajomych i rodziny wpadam na genialny pomysł. Robimy ślub na budowie. Wystarczyły dwa słowa z szefem i szef wyraża zgodę. I co lepsze, nikomu dniówka się nie przepadnie. No przecież to jest Rosja. Wszystko jest możliwe. Po wizycie w urzędzie stanu cywilnego trafiamy wszyscy na budowę, gdzie zaczynamy imprezkę. To był naprawdę niezapomniany ślub. Po imprezie z małżonką jedziemy do Irkucka, żeby dalej już sami z sobą balować dalej.
I tak to Polak się ożenił. Z czasem znajomych przybywało i życie się rozruszało. Wspólne wypady z czasem stały się tradycją. Wszyscy byli grzeczni i mili, nawet głębszego nie wypili. Pytam się, gdzie ja trafiłem? Do Rosji? <laughs> A teraz poznajcie Stefanii. Tak to ona jest temu winna. To przez nią grzeszyłem i całkiem nieźle przytyłem. Obok naszego domu właśnie ta cukiernia sprawiła, że jadłem tam najlepsze torty, które dotychczas poznałem, a ich smaku brakuje mi do dzisiaj. To chyba dobrze. Ale nie wszystko zawsze tak smacznie wyglądało. Czasem się żubrówką zapijało. A ile radości było, jak się kibelek z koła spotkało. Tym bardziej, że się tam urodziłem. Przyszły święta z niebieskim Mikołajem, a zaraz po tym pierwsze poważne mrozy nastały.
O, dwie minuty spaceru. I zobaczcie, mm, piękny szronik. No ale czapka jest odpowiednia, rękawiczek nie ma, żeby można kręcić to wideo. Minus czterdzieści. Minus czterdzieści jeden było, no. Ale zaraz będzie cieplej, do minus trzydziestu.
Oczyszczanie grzechów poznałem. Brrr. I ja się nie myłem. Stwierdziłem, że nic nie zgrzeszyłem. Minus dwadzieścia, pamiętam, wtedy było. Na Syberii nie jest ważny mróz na skali. Najważniejsza jest wilgoć i wiatr. Te dwa czynniki mają ogromny wpływ, czy zamarzniesz, czy nie. Angara sobie płynie i żaden mróz jej nie zatrzymie.
Irkut za to zawsze się poddaje i na całą zimę w biegu ustaje. To właśnie tutaj pierwszy raz spod lodu ryby łowię. Tak, moi kochani, zimy tam długie. Październik, listopad, grudzień, styczeń, luty. Tak trzeba liczyć, że zima na Syberii trwa. Czekasz z utęsknieniem wiosny, kiedy staniesz się znów radosny.
Cześć Wam. Jedziemy na ryby w Rosji. Kupiłem gimbala i coś tutaj mi ten. No nieważne. Rybałka dobiegła końca. Ryb nie ma, jak zawsze. Jedna pęknięta szyba. Druga pęknięta szyba.
Jedno z najpiękniejszych miejsc na Syberii to była wioska, polska wioska Wierszyna, do której pojechaliśmy tak spontanicznie, z nikim nic nie uzgadniając. A w wiosce urzęduje przemiły ksiądz Karol, który nas gościnnie przyjął. Zapewne jeszcze kiedyś tam wrócimy.
Pięć minut.
No tutaj Wierszyna, taka malutka polska wioska, dlatego ja nie władam językiem rosyjskim, bo się nie miałem gdzie nauczyć i nie mam się, mimo że już jedenaście lat tutaj pracuję, ale tu się rozmawia po polsku, w kościele wszystko po polsku, a więc dalej nie potrafię języka rosyjskiego. No na tyle, że już by mnie tak nie sprzedali, czy coś, to bym się już obronił.
No. I jesteśmy. Miejsce zamieszkania pierwszych przesiedleńców z Polski. Czerwiec tysiąc dziewięćset dziesiąty.
I tak po kilkunastu miesiącach życie nabrało normalnego tempa. Papiery załatwione, nie trzeba jeździć do Polski, żeby wizę załatwiać co trzy miesiące.
Wszystko zmęczony tak.
Ale pracy nie zmieniałem, w pracy się dobrze czułem, zapłata była ok. Ale cóż, przypałętało się choróbsko zwane łokieć tenisisty. Bardzo mi to utrudniło pracę. Po jakimś czasie ktoś dał mi zastrzyk i myślałem, że wszystko przejdzie. Do tego przed świętami jeszcze miałem mały wypadek. Spadłem z rusztowania. Po prostu deska, na którą stanąłem, pękła pod moim ciężarem i przeleciałem jedno piętro na dół. Stwierdziłem, że to jest jakiś znak i postanowiłem z tej pracy odejść. Mimo że ręce dalej bolały, postanowiłem dać ogłoszenie, że świadczę drobne usługi budowlane. No może nie budowlane, świadczę różne usługi, tak zwany fachowiec od wszystkiego. No w Rosji to jest popularne. W ogłoszeniu śmiało napisałem, że jestem Polakiem i o dziwo zlecenia zaczęły spływać, a ja mogłem sobie dawkować ilość pracy, żeby moje ręce wytrzymały. Żona w tym czasie pracuje jako naczelnik poczty, bardzo małej poczty, poczty jednoosobowej.
Ciekawe, który to rok produkcji. Nie no, oczywiście też jest zapadnięty. Ja widzę, że tu odkopali. To goryl, niedźwiedź.
Remont już prawie gotowy, a nam zaczęły przychodzić nierealne myśli do głowy. Dosłownie można powiedzieć, że odlecieliśmy. Wszystko układało się dobrze, wszystko szło jak należy, ale gdzieś w głowie kiedyś, nawet nie wiem kiedy, pojawił się pomysł, żeby wyjechać z Szelechow. A pomysł był naprawdę szalony. Jak to? Jak to można zrobić? Przecież teściowej już prawie osiemdziesiąt cztery lata. Jak ją do tego przekonać? Trzeba sprzedać dwa mieszkania. Nie wiem, to było całkiem szalone. Próba negocjacji z teściową, o dziwo, zakończyła się sukcesem. A my zaczęliśmy procedurę sprzedaży mieszkań. I w tym momencie waliła się jeszcze pieprzona pandemia. Wystawiamy mieszkania w agencji, lokalnej agencji nieruchomości. Po trzech miesiącach Skutek był bardzo mizerny. Zainteresowanie tak, cena nie za bardzo. Znajomy nam polecił agencję z Irkucka i tam zajęli się wszystkim naprawdę profesjonalnie. Ceny, jakie postawiono na mieszkanie, wydawały się kosmiczne i dla mnie to było śmieszne. No przecież nikt nie kupi za taką cenę tego mieszkania. No bo jak? Okazuje się, że trzeba być cierpliwym i trzeba zaufać profesjonalistom. Tak sprzedaliśmy mieszkanie za dwa i pół miliona rubli, które było kupione trzy miesiące, trzy lata i trzy miesiące wcześniej za milion trzysta. Zapytacie, jaki kierunek obraliśmy? Już wam mówię. Na dzisiaj wydaje się to bardzo błędny kierunek. Otóż wybraliśmy kierunek Krym i jeszcze dużo by opowiadać o Syberii, bo naprawdę to jest tylko bardzo, bardzo silne streszczenie. Ale myślę, że wszystko nadrobimy, kiedy będziemy robić streamy, będziecie mogli pytać, będę opowiadał wam całą drogę i całe przygotowania do podróży pokażę wam w odnowionym filmie. Nie wiem, ile będzie odcinków, dwa, trzy czy cztery. Zobaczymy, jak się zmieszczę. Także w następnym odcinku będzie sprzedaż mieszkania, przygotowanie do podróży i jazda na Krym. A ja Was gorąco pozdrawiam. Zostawcie subskrypcję, lajkujcie, komentujcie. Buziaki dla wszystkich. Trzymajcie się. Pa!